STOM Kielce dwa tysiące dwadzieścia trzy. Robotyczna wiosna przemysłowa. Przywitała nas niecodziennie, bo minusową temperaturą i śniegiem za halami. Na szczęście tutaj jest temperatura bliska wrzeniu. Setki maszyn, dziesiątki robotów i nasz skromny udział. Na tych dwustu metrach kwadratowych prezentujemy coboty przemysłowe oraz celki zrobotyzowane naszych partnerów. Chciałbym szczególną uwagę zwrócić Państwa na naszego cobota o udźwigu trzydziestu kilogramów. Jest to, zaryzykuję stwierdzenie, największy cobot na rynku. Paletyzujemy produkty do trzydziestu kilogramów. Ale pamiętajmy również, że coboty i roboty nie istniałyby na halach, gdyby nie firmy integratorskie. Dzisiaj prezentujemy się z firmą Arama, firma Integrator R H C oraz z firmą Delta Automation. Serdecznie im bardzo dziękujemy i zachęcamy do oglądania ich aplikacji zrobotyzowanego gięcia, pin pickingu oraz montażu całych modułów bateryjnych.